To bardzo fajnie y, dźwięk silnika, nie wiem jak jest, ale jest ten.
Fajne.
Symulacja, bardzo fajnie.
Fajne. Cześć, Łukasz Bigo, Elektrowóz. Jest ze mną pan Wojtek.
Cześć.
Mamy dzisiaj dwa samochody. Forda Mustanga Mach-E z większą baterią, napędem na obie osie i Tesla Model Y Long Range
Na kołach dwudziestka.
na kołach dwudziestkach. Ford Mustang jest na kołach dziewiętnastkach. Spróbujemy tymi samochodami przejechać się po drodze ekspresowej i sprawdzimy, jakie jest zużycie energii. Zanosi się na to, że Ford Mustang będzie miał trochę wyższe, ale ma też większą baterię. Zobaczymy, co wyjdzie. No i jedziemy. Mamy zestaw Scouta, czyli krótkofalówki. Zanosi się na to, że zrobienie całej pętli zajmie nam około godziny. Oczywiście nie przekraczamy przepisów. Jedziemy tak, żeby było legalnie. Ależ mgły! Ależ słońce! Wow! Nie wiem dlaczego tutaj na S osiem nieustannie aktywuje i deaktywuje mi się ten system jazdy półautonomicznej, jakby słońce oślepiało kamery. Autopilot nie zgłasza żadnych komunikatów, że słońce go oślepia?
Na ten moment żadnych. sześćdziesiąt kilometrów, trzynaście kilowatogodzin, dwieście osiemnaście watogodzin na kilometr.
Okej, ja mam pięćdziesiąt, miałem pięćdziesiąt osiem siedem, a średnie zużycie dwadzieścia siedem. Zaraz, zaraz, jakie zużycie energii?
dwieście osiemnaście watogodzin na kilometr.
Czyli niecałe dwadzieścia dwa, a ja mam dwadzieścia siedem.
Dokładnie tak wyświetla.
No to ładne kwiatki.
Są kółka nie te dziewiętnastki, tylko dwudziestki.
No proszę, no to jeszcze ładniejsze kwiatki. A jak ogólne wrażenia, jak Mach-E prezentuje się z tyłu?
Bardzo ładnie, bardzo fajne autko.
Ładniejsze niż Tesla Model Y?
Wiesz co, szczerze to Tesle mi się nigdy nie podobały. Tak naprawdę na przykład Audi e-tron uważam, że jest jedną z najładniejszych elektryków.
E-tron czy e-tron G T?
G T, dokładnie.
Fakt, ładne auto.
Ciekawostka, warto o tym pamiętać, kiedy jedziecie z automatycznie ustawionymi światłami, czyli tutaj przełącznik jest na A, to nawet podczas takiej mgły światła się nie włączają, mimo że widoczność spada, no nie wiem, do stu, może dwustu metrów i nie włączycie świateł przeciwmgielnych. Policzyłem sobie przed sekundą, że masz zużycie energii, przepraszam, że ja mam zużycie energii o prawie dwadzieścia trzy procent wyższe. I jednocześnie mam o mniej więcej dwadzieścia trzy procent większą baterię, zwłaszcza w tym roczniku, gdzie tam trochę to podkręcili, więc no wynik może być ciekawy.
Ja mam teraz dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów, dwadzieścia jeden kilowatogodzin, dwieście dwanaście watogodzin na kilometr.
Równo dwadzieścia jeden?
Dwa-, energia łącznie dwadzieścia jeden kilowatogodzin, tylko on tu zaokrągla, więc to jest takie plus minus.
A jakie jest, to jest średnie zużycie?
To jest energia pobrana łącznie, e, czyli tak, dystans jest dziewięćdziesiąt dziewięć mam teraz, energia łącznie dwadzieścia jeden, a średnia, dystans teraz już mam sto, dwadzieścia jeden łącznie energia i dwieście dwanaście watogodzin na kilometr.
No to nieźle, ja mam dziewięćdziesiąt osiem przecinek dwa i dwadzieścia siedem, czyli spadło mi z dwudziestu ośmiu na dwadzieścia siedem zużycie, a tobie spadło na prawie dwadzieścia jeden. No nieźle, nieźle.
Jeszcze podgrzewanie kierownicy mam włączone.
Nie liczy się, ja wcześniej miałem przez chwilę dwadzieścia pięć stopni temperaturę w kabinie ustawioną.
Parował czy co?
No, przez pomyłkę stryknąłem, ustawiłem jak stałem i się ładowałem i nie wyłączyłem tego, dopiero zorientowałem się po jakimś kilometrze czy dwóch. Wróciliśmy. Naprawdę wróciliśmy, przejechaliśmy ponad sto kilometrów. No już wiemy, że Mustang zużywa więcej, dużo więcej. O jakieś dwadzieścia trzy procent, tak?
Mniej więcej dwadzieścia trzy procent.
U ciebie dwadzieścia jeden, u mnie dwadzieścia sześć wyszło.
Tak, dwadzieścia jeden.
Ale ja, no ja, czyli Ford, ma około dwadzieścia trzy procent większą baterię. Kto tak naprawdę by wygrał? Nie jesteśmy w stanie w tej chwili tego przeliczyć, bo trzeba jeszcze uwzględnić, że samochody nieco inaczej policzyły dystans. Myślę, że to wszystko zamieszczę w artykule. Ale no, tak czy siak, wielkie brawa i podziękowania dla pana Wojtka, że chciał przetestować, że mu się chciało jechać tam z Kluczborka o piątej trzydzieści rano do mnie, żeby potestować.
Ja również dziękuję.
Dzięki.
Dzięki.